Drive safe.
Już wziąłeś, dobra. A ty już go zahaczyłeś?
Nie.
Okej. To ja już będę sobie zahaczał i czekam na ciebie, ok?
Turn right and then turn right.
Spoko.
Kurwa, jacht wieziemy, czaisz to?
Turn right.
Ale pokczamp.
Jest osiągnięcie chyba za to, za dowiezienie jachtu.
Pierdolisz.
Coś jest chyba takie albo budki, ale złote wtedy z DLC-ka.
PogChamp.
Jakaś innej.
No.
Go straight on.
Nie wiem, ja jachtu chyba jeszcze nie wiozłem, tak w sumie.
Zobaczę, jak bardzo wielki jest ten jacht i ci powiem, czy ja kiedyś wiozłem.
Jest w chuj wielki. Ile on waży? 9 ton.
Mało.
9 ton, to nie wiem, czy tak mało, powiem ci.
Keep left and then turn left.
Myślisz, że 9 ton to mało?
Na jacht?
Turn left.
No. No.
No.
No już widzisz, jaki duży?
Turn left. It's all over now.
Taki. Wiozłem taki kiedyś już.
I co, dostałeś ten?
Co?
Osiągnięcie?
Nie. Czyli nie jest mowa o tej łodzi.
O, co wie. Gdzie ty to masz? A, okej. Czemu mi się z dupy odpala Bluetooth?
Let's do this.
Ja pierdolę. Czekaj, jeszcze zobaczę sobie, ile mi zostało. 11,5 giga, 42%, dobra. Ja mogę jechać. Ty pewnie też.
No.
No to jedziemy. Ale zajebię tym jachtem. O, nie zajebałem essa.
Turn right.
A mam lagi w nocy. Jeszcze w mieście.
Keep right and then turn right.
Mam 40 FPS-ów.
Nie no. Najgorsze są te niemieckie miasta.
Turn right.
Ta, ale jeszcze te światła, nie wiem. Nie, że to boli w oczy na moich ustawieniach, też mam mało FPS-ów przez to.
Nie no. Najgorsze są dlatego, że sygnalizacja świetlna w nocy działa normalnie. Dlatego. Bo w niektórych miastach na przykład skrzyżowania i światła na nich są żółte po prostu w nocy. I są możesz jeździć.
I jeszcze w takim sensie nie nastawię ten.
Serio?
No, nie widziałem czegoś takiego jeszcze w tej grze.
Ciekawe.
W ogóle. Trzeba do niej dzisiaj jakaś laska.
Go straight on.
No.
Nie, ona miała na story pokazane coś tam, w sensie, że o, jak lubisz stopy, to coś tam, coś tam, nie? Ja napisałem, że ja lubię stopy.
No.
Ja napisała, że to ci wyślę. Ja mówię, o kurwa, dobra. I później nie wysyłała i napisałem, halo, co jest, czemu nie wysyłasz? No i wysłała mi jakąś głosówkę, cała ssapana <laughs> i mówi, że
Go straight on.
stwierdziłyśmy z dziewczynami, że idziemy na basen odkryty, bo w Łańcucie mamy taki basen fajny, odkryty. I ten. I jakiegoś gościa zauważyli na tym basenie, bo generalnie o tej godzinie tam nie można. Jakiegoś gościa zauważyli na tym basenie, zaczęły spierdalać w samych stringach. I to było generalnie wszystko, co mi powiedziała. I ja się pytałem, ile wypiła i powiedziała, że nic nie wypiła.
Keep right, and then turn right.
Czaisz? A tak miała głos. Mogę ci puścić to później, ale nie wiem, czy jest słychać cokolwiek. Ok?
Nie musisz.
Bardzo interesujące, nie?
Turn right.
Czemu nie muszę?
To daj mi dojść do słowa.
Tak.
Wiesz, na jakim mecz... Kurwa, już ci powiedziałem. Wiesz, na jakim filmie dzisiaj byłem?
Na meczu?
Kosmicznym, no. Film był ok, ale animacje były zajebiste. Wiesz?
Nie.
A, i trochę chujowa obsada, bo same murzyny były w obsadzie. Więc słabo. A, i był LeBron James. LeBron James. No.
Czyli byłeś na filmie Space Jam?
Tam. Tak. Wiesz, ile mój kierowca Martin zarobił?
Nie mam pojęcia, ile twój kierowca Martin zarobił.
47 tysięcy. Co jest?
Ok.
No, fajny był Space Jam 2. A ty wiedziałeś, czy wygooglowałeś?
Co?
Czy przetłumaczyłeś po prostu?
Wiedziałem, szefik.
A. Oglądałeś pierwszą? Pierwszy ten?
Nie, a ty oglądasz pierwszą?
Właśnie nie.
Keep left.
A bo my tak spontanicznie do tego kina pojechaliśmy, wiesz? A nie było nic innego, była noc oczyszczenia, ale dopiero o 19:20, o 19:20 to już w domu byłem. Nie, nie, noc oczyszczenia, co ja gadam? Escape room. Ja to bym na ten escape room pojechał, ale nie chcę wydawać 180 zł. Chociaż Dominika powiedziała, że tym razem ona stawia wszystko. Ale ja tak nie mogę na to pozwolić. Bym się spalił trochę ze wstydu chyba. Jakby mi dziewczyna musiała stawiać coś. A ty? Ty w ogóle masz jakieś dziewczyny w klasie?
No.
Serio?
Nie.
A. Nie, a tak serio, serio. Masz dziewczyny w klasie na informatyku?
No.
Ja pierdolę, ile?
Dwie.
I co, są takimi dziewczynami, dziewczynami, czy to są bardziej takie babochłopy?
Są ludźmi. Nie są ludźmi, sorry, nie są ludźmi.
Ale bardzo. Ta?
No.
A co? One są takie anime baka UW?
Nie są normalne, szefik.
Są normalne? A kolegujesz się z nimi?
Tak. Nie?
Czemu?
Są zbyt normalne.
A jak mają na imię?
Dominika.
O! A druga?
Dominika.
Pierdolisz.
Nie.
Serio obie mają na imię Dominika?
Tak.
Ty jesteś kurwa taki w rozmowie, że ja nie potrafię wyczuć, kiedy ty ten sarkazmem gadasz, a kiedy naprawdę. Taki jesteś właśnie, wiesz?
Taki jestem.
Tak, Christopher mi zarobił właśnie 16 koła, nie wiem, czy wiesz. A już wiesz chyba. Pamiętasz to?
Dowiedziałem się.
No to git jest. W takim razie chill. Dzisiaj tylko chill. <sighs> Wiesz, co widziałem dzisiaj w tym? W Empiku jak byłem?
Nie.
Książkę Charli D'Amelio. Wiesz, co to jest w ogóle?
Tak.
Czaisz? Książkę Charli D'Amelio. I widziałem książkę Billie Eilish. Widziałem tego, Spidermana takiego fajnego. Trochę jak manga wyglądało, ale tylko wyglądem i kształtem.
Nazywa się to komiks.
Nie, właśnie to nie był komiks. Tylko mówię, że okładką wyglądał jak jakieś manga to była. Bo to była normalna książka, co się czyta tak, wiesz, linijka po linijce.
To wiesz, smutne litery i tak dalej.
A ten... Co ja tam jeszcze widziałem? A widziałem książkę ekipy. Widziałem książkę tego typa z TikToka, co mówił, żeby rzucić szkołę i postawić bliźniaki. W ogóle ja myślałem, że on trollował z tą książką, a się okazało, że serio istnieje taka kurwa książka, jak zostać umysł tego milionera. Tak się nazywa książka, cześć? Dobra, ale wiesz...
Umysł bogacza.
Ta,
Ktoś już coś takiego napisał.
i wiesz co ten? Ej kurwa, w jakiejś dżungli jadę teraz w tym Eurotrucku, nie wiem.
Jest to las, nie dżungla.
Dżungla, chłopie.
To jest las.
Przynajmniej nie, na moich ustawieniach to wygląda jak dżungla.
No chyba, że.
No. Ale wiesz, czego nie widziałem i byłem oburzony?
Nie.
Strefy mangi. I byłem taki oburzony, taki byłem wrr na ten sklep. Rozumiesz? Już chciałem skargę na nich składać, że dyskryminują ludzi oglądających anime.
Jesteśmy w Polsce, z 10 osób to czyta.
Netis czyta, to jedna osoba, jaką znam już.
Ale jest tak potężny, można go zaliczyć tylko 10.
Natalka. Natalka czyta mangi, ale przez internet, więc tak trochę useless. Jak dla mnie.
Nie wiem, ona oglądała 140 odcinków tego. The Walking Dead komiksu, jak jakiś ziomuś ten robił dubbing do tego z innymi jakimiś laskami i typami. Czaisz?
PogChamp.
No mi to by się kurwa nie chciało.
Co?
No 140 odcinków The Walking Dead komiksu, jak typy se gadają coś?
Masz do wyboru czytanie tego albo słuchanie tego.
Mi to się lepiej grało w tą grę. Wiem, że to ma chuja do serialu, ale...
<laughs> Oj, bardzo.
No wiem, ale tak fajnie mi się grało w grę. Bardzo fajne było The Walking Dead.
Czy mówisz, że spodobały ci się gry martwego już studia Telltale?
Tak.
Telltale?
A tak, ale zacząłem od trzeciego sezonu. To już ci mówiłem.
Mówiłeś.
No, a ty grałeś The Walking Dead?
Nie.
Okej, a kojarzysz... No dobra, to nie będziesz kojarzył, skoro nie grałeś, to chuj.
Co?
No nic, taką babę jedną.
Jaką?
Michonne.
Ta murzynka?
Tak.
To kojarzę.
Fajna. Fajna jest i ten. I chciałem powiedzieć po prostu, że jeszcze grałem jeden odcinek tego dodatku, co był z nią The Walking Dead Michonne, czy jakoś tak. Wiesz?
Nie, nie wiedziałem tego.
To już wiesz teraz. It's 8 o'clock in the morning.
Dlaczego jesteś fanem amerykańskiego rapu?
To nie jest rap. Now in my bed.
Trap? Pop?
Posłuchaj, wbij do mnie do Spotify słuchania, ok?
Nie.
Proszę. A jak nie, to ja się zatrzymam i ci wyślę zaproszenie.
Nie.
La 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 la. To posłuchasz, czego ja słucham. Ja słucham muzyki niezależnej, ziomuś. To dopiero buja.
Oj, to tym bardziej nie chcę.
To najbardziej buja, a nie jakiś rap nigger, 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 ej, ej, nigga, nigga, shink, shit, gangsta, gangsta, shit, nigger, nigger.
Gangsta shit najlepszy. NBA.
No właśnie nie, co ty gadasz?
Co ty mówisz?
Zależy jaki mood, bo jak mood masz taki, że gangsta shit, to słuchasz gangsta shitu, jak masz mood nie przeszkadzać i płaczę w pokoju, bo chcę się zabić, to słuchasz niezależnej muzyki.
Słuchasz Lil Peepa. Chyba Tentaciona. XN. Co? Jak to nie?
I już się zabili.
No właśnie, bo tak smutną muzykę tworzyli.
No właśnie, pojebało ich kurwa z tą smutną muzyką. I będzie słuchać smutnej muzyki. It's 8 o'clock in the morning.
Myłeś się dzisiaj?
Dzisiaj?
No.
Zależy, co przez to rozumiesz.
Albo wczoraj, no dzisiejszego wieczoru.
Dzisiejszego wieczoru? Nie było jeszcze dzisiejszego wieczoru.
No, no. Kurwo. Wczorajszego.
Czemu mnie wyzywasz? Możesz sprecyzować na przykład pytanie?
To miało być kurwa. Chodzi mi o tej nocy, która teraz jest.
Czemu używasz przekleństw jako przecinki?
Czy myłeś się od wczoraj 20 do teraz?
Nie.
Kurwa, ty brudasie.
A ty?
Tak.
Tylko dlatego, że uprawiasz coś takiego jak...
Simpić?
No.
Tak.
Jakbyś tego nie robił?
Nie wiem. Ale umyłem się też dlatego, bo kurwa byłem spocony, jak wróciłem z tego Rzeszowa, bo miałem taką kurwa grubą koszulkę, a później się przebrałem w Loli Paradise i już chłopie była chillera. Nowy merch, tak z aniołem sobie kupiłem teraz, wiesz? Ja pierdolę, tory zamknięte, jak we mnie pierdolnie coś. Wykrakałem.
Uderzył w ciebie przeciąg?
Zaraz uderzy! Zablokowałem się na szlabanie! Uderzy mnie pociąg! O, zatrzymał się! S? Ej, nie zatrzymał się do końca. Wiesz, co się stało?
Nie.
Wiesz, że te szlabany się zamykają w sekundę i nie ma animacji zamykania szlabanu?
Nie wiedziałem tego, bo nigdy się nie spotkałem z zamykającym.
Przejeżdżałem przez tory i nagle mi się na mordzie zamknął szlaban. W sensie wciął się we mnie. Mnie w powietrze wyjebało. I wiesz, ile mam procent? Ja pierdolę. Mam 69 mam na pojeździe, 14 na naczepie i 17 na ładunku.
50?
Zajebiście. Tak, kurwa, zarobię gówno z tego.
No cóż.
Rerouting.
Mogłeś jak człowiek zatrzymać się na przejeździe.
No cóż. Co ty pierdolisz? A jeszcze ja jechałem w ogóle 160 i tak wyskoczyłem jeszcze w górę na tym. Ej, czemu jakaś... Nie wiem, dobra, Karla jest do zwolnienia, minus 1000 mi zrobiła. I to nie tak, że wracała bez czegoś, tylko pewnie uszkodzenia zrobiła dziwka.
Dobry pracownik.
Kurwa. Piłem herbatę i się zajebałem i zjechałem z drogi w drzewo. Ale tylko 1% mi to dodało, więc nie tak źle. Więc...
Wypiłem herbatę. Dobra.
Wypijesz herbatę?
Tak, Arizonę. Piłeś kiedyś Arizonę?
Nie.
No dobra jest. Polecam ci nawet.
Mówisz?
Tak, ale watermelon jest słabe. Ale polecam ci ten podstawowy smak z tym japońskim drzewkiem na opakowaniu. To ten jest dobry jak coś, nie?
Na puszce, a nie opakowanie.
No. No, opakowanie inaczej.
Ciekawe. Na butelkę też mówisz opakowanie?
No czasem, jak zapomnę słowa.
Zapominasz słowa butelka?
No, tak jak teraz zapomniałem słowa puszka.
Masz Alzheimera?
Co to?
Ten, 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 ten. E, e, o, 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 e, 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 e. Ha, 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 bo wiecie, Natalka się umawia z Jezusem Chrystusem na karucie.
Get ready to turn right.
Haha, Jezus Chrystus. Śmieszne.
Turn right.
Second place. Tell me I will right but we both know, oh, oh, the way it's gonna go.
Co chcesz?
Pobrałeś?
Jeszcze nie.
Ile masz?
23.
Giga?
Zaraz.
Czy procent?
23%.
Co ty pierdolisz?
Ok.
No, musiałem zatrzymać, bo oglądałem anime.
To kurwa.
Więc wątpię, że zagramy.
No właśnie, jak będę czekał, to już usnę chyba przed tym komputerem, więc gramy teraz już, Miki. Jutro zagramy z Tobiaszem, o, w sensie dzisiaj, ale później.
A to ja nie będę grał z wami. Takie cwele.
No kurwa, jak ja zaraz zasnę przed tym komputerem, już tak mi się oczy zamykają.
Nie no, prankuję, mam 23 giga.
A, to git, to jeszcze poczekam.
Bo zatrzymywałem, szedłem na dół. Wróciłem, bo chciałem oglądać anime i się zatrzymałem na chwilę. No i Internet mi też umiera, to też jest coś. Bo ciężko się ogląda anime jednocześnie i jest zbyt duże zużycie.
Co to jest Kaeja?
Jak można usnąć przed komputerem? Mówisz, że taki nobac, że idź spać, a ty kurwa nie wytrzymujesz do drugiej godziny, chce ci się spać.
Ja?
Ty bobo jesteś, a nie ja.
Oj, kontaktu zero, z nim jest spermin.
Bo ja ostatnio przez ten... Ja ostatnio przez